Myślę, że wielu z nas, gdy patrzy, co się dzieje wokół nas, wokół naszych rodzin, wokół naszej ojczyzny, co się dzieje w świecie, myśli sobie, dokąd ten świat zmierza, czy jest jakaś nadzieja, czy jest jakaś szansa dla świata. Nie mówię tego, żebyśmy się przerażali, ale abyśmy w tym wszystkim, co jest wokół nas, a szczególnie mówię to do mężczyzn, bo to do Was będzie to zaproszenie, które przygotowujemy i na które zapraszamy. Zapraszamy na wielkie spotkanie na Jasnej Górze u stóp Matki Bożej Częstochowskiej 27 września od godziny 10 rano aż do wieczora, do apelu jasnogórskiego. Nazywamy to spotkanie już od kilku lat jako takie oblężenie mężczyzn na Jasnej Górze. Chcemy oblec Maryję, tę, która pokazuje nam, co to znaczy żyć w nadziei. W tym świecie, który wydaje się beznadziejny, <laughs> bez nadziei, gdy mamy kryzys ojcostwa, kryzys mężczyzny, no chcemy uczyć się poprzez refleksję, poprzez czytanie Pisma Świętego, a refleksja będzie prowadzona przez księdza profesora Wojciecha Węgrzyniaka, a więc myślę, że warto z tego skorzystać. Pragnę zaprosić wszystkich mężczyzn, wszystkie grupy męskie z naszej ojczyzny, aby uczestniczyli w tym wydarzeniu. Temat: Mężczyźni nadziei, bo my wszyscy chcemy być świadkami nadziei, ale aby być świadkiem nadziei, to trzeba w sobie odkryć tę nadzieję. Nadzieja to nie zwykłe pozytywne myślenie o przyszłości. Nadzieja to trwanie w tym, gdzie jesteśmy, pokonywanie pewnych trudności. Mimo tego, że wiemy, że jest trudno, to gdy wiemy, że nie jesteśmy sami, gdy jest w tym wszystkim nadzieja, gdy możemy odnieść nasze życie do Pana Boga, to w naszym sercu może zrodzić się nadzieja na to, że jest szansa dla nas, że możemy sobie poukładać życie nasze, że nie ma takiej ciemności, nie ma takiego grzechu, nie ma takiej tragedii, z której nie byłoby wyjścia. Właśnie takiej nadziei życzę sobie i każdemu z nas. I myślę, że o taką nadzieję warto zawalczyć. Myślę, że do takiej nadziei warto się przekonać.
A ta nadzieja rodzi się wtedy, gdy otworzymy nasze serca na spotkanie, na refleksję, na Słowo Boże, bo obecność Pana Boga w naszym życiu, prawdziwa, realna, przemieniająca nasze życie, to jest źródło prawdziwej nadziei. Dlatego w tym roku jubileuszowym, w którym jesteśmy zaproszeni, aby być pielgrzymami nadziei, jak nas zaprosił na to świętej pamięci papież Franciszek, a kontynuuje to zaproszenie teraz papież Leon. My też chcemy właśnie gdzieś tej nadziei szukać, a gdzie można lepiej znaleźć nadzieję, jak nie u tej, która tą nadzieją żyła, Maryi. Więc zapraszam na Jasną Górę wszystkich mężczyzn, wszystkie grupy ze wszystkich parafii. Można przyjechać autobusem, grupą, można przyjechać samemu, z kolegami. Warto ten czas spędzić na Jasnej Górze. 27 września od 10 rano do 21 do apelu jasnogórskiego. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.